Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak sprzedać kryptowalutę na Bison. Wejdź do aplikacji, kliknij portfolio na dole po lewej, przewiń w dół do sekcji krypto. Kliknij na kryptowalutę, którą kupiłeś, w moim przypadku Bitcoin. Kliknij na nią, a potem na przycisk sprzedaj. Tu możesz wpisać ilość bitcoinów do sprzedaży lub kwotę. Na dole zobaczysz zero T U S zero i max po prawej. Kliknij Max, aby sprzedać całą swoją pozycję. Kliknij Dalej, potwierdź kwotę euro i bitcoinów. Kliknij OK i gotowe. W portfolio zobaczysz, że nie masz już krypto lub brak sprzedanej pozycji. Tak łatwo można sprzedać kryptowalutę na Bison. Jeśli film Ci pomógł, daj łapkę w górę. Dzięki i pa.